No i minęło kilka dni, pogoda się zrobiła ładna, jest mroźno, ale słonecznie, a ja jadę do Michała, Archanioła. Wymienimy olej w naszym Doblo i zobaczymy, co dalej wymyśleć z naszym życiem, gdzie pojechać, co wyłowić i tak dalej. Ja już u pana Michałka, zobaczcie, Michał skoczył do mojego byczka Fernando i zaraz go tutaj umieści, gdzie trzeba. Ciasny wjazd, skrojony w sam raz na Doblo. Opa. Antena trochę zawadzi. Tę. <laughs> Wlazła. Uuu, panie. Ledwo na wysokość. No my już w trakcie wymiany oleju, już praktycznie kończymy. Trzeba było pół samochodu rozebrać, wiecie, żeby się dostać do filtra. <laughs> Taka myśl techniczna. Patrzcie, jak tu jest wys- wysoko, znaczy jaki on jest wysoki, a jak tu jest nisko, tu dosłownie na centymetry Michał wyjeżdża. Mnie to przeraża, jak na to patrzę. Ma się wrażenie, że, że dachem zahaczy. Bo to jest taka hopka, wiecie, taki próg zwalniający. Patrz, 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 patrz. Ja pierdzielę. No jest masakra. Dobra. Pan Michał już wymienił mi olej, podpompował koła, dolał chłodniczego płynu. Jest fajno. Zawsze na Michała mogę liczyć. To mnie bardzo cieszy. Patrz ta, patrz ta, co to za bociany o tej porze? Czy inne czaple? Heh. Widziały te? Takie ptacy? Pamiętacie te Alfa Romeo? Zobaczcie, kolejny etap rozbiórki. Już na boku jest przewrócony. Masakra. Widzicie to? No i witam Was dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli kolejny zimowy dzień na minusie. Pomysł jest taki, żeby jechać na złom, wyrzucić tą blachę, bo mi się dużo blachy tutaj zebrało. Dużo tego nie będzie, jeśli chodzi o zarobek, ale miejsca będzie o wiele więcej na samochodzie. No i wziąłem dzisiaj magistra, może uda się pogmerać gdzieś tam magisterkiem, może nie. Może znajdziemy jakiś ciek wodny.
Oho, patrz, pani tutaj się zatrzymała, przestraszyła się, ale wszystko jest dobrze. No i nic, spróbujmy razem to przeżyć. No i jestem na złomie. Tam. Witam czołem. Cześć. Dobra, nie ściągaj. Cześć, Kaziu. Nie ściągaj. A dzisiaj niedużo, witam. Czołem.
Co tam fajnego to ci wpadło?
A dzisiaj wiesz, tylko nie, tam piwnicę sprzątałem i trochę tam tylko blachy mam, wiesz, z tego, z wody. trzydzieści osiem kilo blachy. Można, tak? dwadzieścia kilo grubego.
Minus, minus dwa punkty.
Już? No wiadomo. Ach. No i po odliczeniu trzydzieści siedem cienkiego po osiemdziesiąt groszy i osiemnaście grubaska po złotówce. Jako że większość tych rzeczy była z czyszczenia piwnicy, a nie z połowów, to wpadło czterdzieści pięć osiemdziesiąt. Ja jestem zadowolony i lecę na połowy. Dobra, magister na razie odkładany jest na bok. Porzucamy trochę W K Z-em. Zobaczymy, czy użyjemy dzisiaj magistra, czy nie. Okej, idziemy na Brudniczankę, która oficjalnie nazywa się Rudniczanka. Rudniczanka, Brudniczanka, Prądniczanka, la, la, la. Okej. Tak tutaj jest. Idziemy. Dawno tutaj nie rzucaliśmy. Przejdziemy się kawałek dalej, bo tutaj z brzegu to raczej wuj nocuje. Ależ tutaj dawno nie byłem. Jak tu jest pięknie. La, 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 la. Jak tu jest cicho. La, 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 la. Dobra, parę razy tutaj rzucę, co? Jest chyba nieco cieplej, bo lina już nie jest w formie druta, tylko jest w miarę elastyczna. Coś chyba ciągnę, co? Pierwszy rzut. Tak, ciągnę, magnes. Opa. Jupi! Pierwsza zdobycz, patrzcie. Taka piękna puszka. W woreczku specjalnie. Już przygotowana do wyniesienia. Nie ma też żadnej rybki w woreczku? No nie ma. Czuję jakieś opory. Jak do tej pory. Patrz pan, taki mini kotlet. Miejsce jest fajne, tu nie ma żadnego wiatru. Jest przyjemnie, wiecie? O panie, patrzcie, jaki przyjemny kotlet. Co to jest? Heh, kawał deski z jakimiś takimi dzyndzlami. Wow, za to się złapało. Okucia. Jakaś burta od parostatku. Parostatkiem wielki rejs. Statkiem na parę wielki rejs. Parara, para, para. No i dobra, odzyskałem metalowe części.
Tu trochę drewna będzie, nie pogniewają się i tak odliczają zanieczyszczenie. Oho, czuję, że coś się złapało, ale jest to chyba gałąź, niestety. Mam nadzieję, że coś oprócz gałęzi też. Nie, była to tylko gałąź. Ale kotlet, panie. Od wentylatora jakiegoś dużego. Osłonka. Jako że mam czarny pas w kompresji, to zobaczcie, tak sobie skompresowałem. Jestem w miejscu, gdzie jest wrośnięty ten śmietnik taki kwadratowy, widzicie? Od dłuższego czasu nic mi się nie przykleiło do magnesu. Dlatego zmieniam co chwilę miejsce. Coś się ciągnie, ale... O, oczywiście jakieś gałęzie. Tego jest tutaj pełno. I dają fałszywy alarm. Już myślę, że coś magnesi, a to nic nie magnesi. Patrzcie, o, takie historie. Pełno drzew zatopionych. No i a propos magnesi, to wbijajcie do Dawida na kanał Magneto. Niech chłopak się rozwija, niech mu suby przybywają, bo ciekawie prawi. Zerkajcie na to drzewo, stanowi ono nie lada przeszkodę. Z tej strony jakbym szedł, to mógłbym się pośliznąć na tych... Ja pierdzielę, patrzcie. Co, damy radę? Chyba damy radę. Najwyżej wpadniemy do wody. Będzie coś się działo. Ło, panie, nie wpadłem do wody. Okej. Te korzenie, wiecie, takie śliskie, to można się zdziwić. Wyłowiłem taką gałąź, a przy okazji, opa, jakaś rurka się przykleiła. I kawałek pręcika. Dziwaczna podkrywka, od czego nie wiem. Tu jest śruba, taka zakrętka. Na razie ciągam same drucisławy. Jeden z grubszych tym razem. Dawaj go tutaj. Pręt zbrojeniowy. A wiaderko zapełnia nam się leniwie i niechętnie. Na brzegu widzę resztki kukurydzy, a więc śmiem twierdzić, że gdzieś w wodzie będzie puszka po tej kukurydzy. Zerknijmy, czy się mylę, czy się nie mylę. Och, jakże się myliłem, nie ma żadnej puszki po kukurydzy. W takich momentach wraca mi wiara w ludzi i zanika mizantropia. Pomacałem pod tą konstrukcją, która kiedyś była pomostem. Spójrzmy, co tu wpada. O panie. Heh, taka trzypaczka do jajek. Kuchenne rewolucje, ciąg dalszy. Jakieś takie bateryjki, pokrętełka. No może z ciekawostek taki Torx, widzicie? Taki maciupki. Przeszedłem kawałek dalej i takie mini combo wpada. Jest nawet świeca zapłonowa do motocykla czy innego auta.
Drobiazgi. Na razie bezkotletowo. A słonko pięknie wychodzi. W łapy już jest całkiem ciepło. Będzie dobrze. Ta miejscówka jest taka obiecująca. Wygląda, jakby miała potencjał. Spójrzmy, co tym razem. Opa! I znów mini kombisław. Takie drobiażdżki. Ależ tu pięknie ptaki śpiewają. Czuć wiosnę. Przyroda budzi się do życia. Opa! Resztki łańcuszka srebrnego. I następny mięsny jeż. Ty go zjesz. Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz, będę go zjadł. Co ty masz w głowie, chłopaku? Rzucaj łów, panie. Nowy zacznij dziś łów. Łów, łów. No dawać mi tu kotlety, co tu jest grane? Żeby tak wegetariańsko, bez kotletów. Same farfocle. Farfluchta. Farfocel. Widzicie, po niemiecku nawet potrafię. No nie pokazuję wam tych drobiazgów, których tutaj tony się przyklejają. Taki mini pogrzebacz wygięty tym razem. Wiadro coraz cięższe, lecz wiele tego nie ma. Fajne takie stanowisko sobie tutaj. Otrzymałem porządne stanowisko i stoję na stanowisku, że należy łowić kotlety. Takie jest moje stanowisko. Jeszcze jedna konstrukcja po mini pomoście. Pomacajmy wspólnie. Cóż to macanko przyniesie? Czy na łące, czy w lesie? Macanko coś przyniesie. Opa! No nic nie ma. Także se pomacały. Łysa pała nad wodą stała, magnesem rzucała i nic nie wymacała. <laughs> Taki wierszyk wam ułożyłem. Podoba się? Opa! Ej, no nie ma kotletów. O, panie, pogęgałem, patrz, ta pogęgałem i mam. <laughs> Takie coś. Huh. Patrzcie, jaka fajna czapla czy inny dziobak. Pff, co to jest? Coś od czegoś, jakieś resztki grzałki? Tak to wygląda. Ale wali mułem jest. Hu, hu, hu. Aż wytrzeźwiałem. Powiem wam, że mega przyjemnie się zrobiło. Robi się ciepło. Już jest wyraźnie na plusie. A jak zaczynałem, to odczuwalna była minus kilka. A tym razem taka łódka. Część od żelazka. Fajnie, ta stopka, czy jak to tam się nazywa, o nieważne. A gdzie reszta żelazka, ja się pytam. No i jest, klasyka gatunku. Puszka. A w puszce pan Raczysław. Panie Raku, czy pan jeszcze żyjesz? Niestety, pana rak już jest sztywny.
Taka przykra sytuacja. Uwięził się w puszce i nie mógł wyjść. I wziął się i utopił. <laughs> Smutek i żal. Uczcijmy go minutą ciszy. Znów coś idzie. Opa, opa. Taki płaskowniczek. Opa. Przeniosłem się kawałek dalej, ale co widzę gołym okiem. Patrz tutaj, patrz tutaj. Ktoś zgubił klucze. Noclegi, dragacz siedem. No dragacz, panie, to jest za Wisłą. Patrz, takie piękne łowisko trafiłem. Ja tu dawno nie byłem. Spójrzmy. Coś tu się przyklei. Przy samym brzegu coś złapało, ale chyba to nie to. Jakieś drobiazgi. Jest nawet twisterek zdechły. Patrzcie to państwo. Było łowione. Patrzcie, kawał betonu. Złapany za druty. No, to odzyskałem druty z betonu. W domach z betonu nie ma wolnej miłości. Wiadro lekkie, ale coś tam zawsze się wyciągnęło. Jestem tu godzinę i chyba znów coś idzie. Opa. No tak. Patrz ta państwo, no to jest już kotlet. Soczysty. Elegancko. Swoją wagę posiada. Wlazłem tuż obok, też takie zacne miejsconko. Już się trochę sypie to i pochyla ku wodzie, ale jeszcze można stanąć. Opa! A tu pełno drobiazgu. Dzień dobry.
Dużo?
No pan zobaczy, całe wiadro złomu w godzinę.
Wie pan, w pięćdziesiątym roku jak szeroki był ten kanał?
Tak? Nie wiem.
Łódka się ledwo mieściła.
Tak?
No.
No proszę.
Przez te kilkadziesiąt lat się tak poszerzył.
No to nieźle, to nie wiedziałem. To człowiek się dowiaduje ciekawych rzeczy.
A tutaj pod lasem, gdzie cmentarz jest, w czasie wojny, w czterdziestym czwartym był obóz radziecki.
Aha. O proszę. To też ciekawostka.
Na rogu natomiast, tam gdzie jest stacja, tutaj jak się wjeżdża na Mniszek, to był szpital.
Tak. Mhm. No kurczę.
Ten budynek tam stoi na rogu, to jest były szpital.
Aha. No ciekawe rzeczy pan tu opowiada, kurde.
Też nie stąd pochodzę, ale się w pewnym momencie człowiek zaczął interesować tym.
Mhm. Nie no, warto takie rzeczy wiedzieć. Super sprawa.
Tu nie było niczego, było gospodarstwo, a te domy, co tam stoją, to była rybałówka podobno.
Tak. Tak. A, widzi pan.
I za czasów krzyżackich, znaczy pruskich, mieli obowiązek dostarczać ileś tam ryb na zamek do Grudziądza.
Mhm. Aha. To nieźle, kurczę. Fajne ciekawostki.
No,
To widzę, że się faktycznie pan historią lokalną interesuje.
żeby było ciekawie, elektronik z wykształcenia.
O, proszę. <laughs> Miłego dzionka, dzięki.
Miłego dnia również.
Tak ciekawe ciekawostki.
Człowiek tyle lat żyje na świecie i ciągle głupi. Fajnie spotykać takich ludzi, ktoś coś zawsze powie, dopowie. Widać, pan jest pasjonatem zimorodków i historii lokalnej. O panie, co to jest? Takie mini combo. Kolejny jeżyk. I widzicie, drobiazgiem też dało się zapełnić wiadro. Prawie całe wiaderko złomiszcza. Tu blisko jakieś zbiegowisko gwoździ. No, się przyklejają kolejne gwoździ sławy. Kolejna dostawa miniaturowych kotletów. Taka tam złomowa sieczka, ale liczy się. Jak mawiają zawodowcy, wiadro złomu i do domu. Kończę, byłem godzinę dwadzieścia minut. Mi wystarczy. Nie wiem, czy te wiadro ma dziesięć kilo, to jest nieważne. Ile ma, tyle ma. Po prostu kolejne wiadro śmieci wyjęte z wody. Leci na hutę. Dobre auto, dobre.